Nie wiem, jak ja to naprawiłem. Gdzieś tutaj coś się przerwało. Gdzieś dotknąłem i świecą się. A już mieliśmy plan wymieniać to wszystko. Teraz będę musiał tak ładnie je przykleić, tak jak te tutaj są. Tam u góry jakieś w ogóle nie wiem, co tam masz za taśmy. Ale ładnie to wygląda. Jesteś happy? Happy wife, happy life. A ja, moi drodzy, dzisiaj przyjechałem do magazynu, bo potrzebowaliśmy kartoników do świec, do produkcji, więc trzeba je zabrać stąd, bo w magazynie sobie je trzymamy, żeby było wszystko na miejscu, bo czasem jak się jakiś kartonik rozwali, czy przychodzi z reklamacji, to trzeba coś przypakować i mamy kartony zawsze wtedy na miejscu. Dostawy porobione wszystkich zapachów. Tego Venomka teraz jest, już jest, więc nie musicie się martwić, że nie ma na stanie. Spreje są już poukładane i już niedługo przyjdą spreje Mysterious Forest i Japanese Garden, który Japanese to jest w ogóle świeczka przepiękna ta. Jak przyjdą wakacje, to będzie hit sprzedażowy ta świeczuszka. Tutaj, jak widzicie, resztki będą na pewno dorabiane i tu też wyprzedały się <laughs> pustki. I chciałem pokazać, że dyfuzor Christmas Spirit jest dostępny znów na stanie. Przepiękny zapach, nie tylko kojarzy się ze świętami, więc dla zainteresowanych jest już dostępny.
No i jestem u mnie w pokoju, jak widzicie z tyłu. O, czekajcie, tylko zapalę światło. Darek mi naprawił ten panel. Boże, aż jestem biała w tym świetle. Aż jestem biała. Mam nadzieję, że jakoś zaraz się wyrówna. Bo wydaje się, że jestem duchem. O, tak będzie troszeczkę lepiej. Nakładam sobie serum. Ja zaraz wychodzę do biura. Rozdzielamy się z Darkiem. On jedzie do klientów, do magazynu jeszcze zlecaliśmy jakieś wysyłki do influencerów. Także od rana działamy. Córka poszła do szkoły. Och. Czekałam na ten dzień, nie ukrywam, powiem Wam szczerze. Pewnie wszyscy rodzice teraz. To jest tak jak w tej piosence świątecznej. Parents can't wait for kids to go to school, czy coś takiego. No, Tak właśnie było. Już ostatnie dni to była taka nuda, to już było takie wariactwo, ja mówię, niech tylko idzie do szkoły, ale spoko, wiecie co, wczoraj było trochę narzekania przed snem, a dlaczego, a nie chcę, a bla, bla, bla. Ja mówię, ja też nie chcę, nie chcę mi się iść do pracy, chociaż to ściema, bo lubię chodzić do pracy z psem, nie chce mi się to, nie chce mi się tamto, ale muszę. I ty też idziesz do szkoły i po prostu nie zastanawiaj się nad tym jakoś bardzo, ale wiem, że te takie problemy nastoletnie i dziecięce to są bardzo, wydawały się kiedyś bardzo, bardzo poważne. A teraz wiemy, że są inne problemy, nie? W dorosłym życiu. Natomiast poszła i było super. Od razu spotkała kolegę, zaczęli gadać o prezentach, a co dostało się, ja dostałam to. Miozia, super. Serum z Lancome, uwielbiam to serum. Parę osób mi napisało pod ulubieńcami, że nie, że słabe. Powiem Wam, że ja uwielbiam. Dla mnie to serum jest świetne. Trzy formulacje, które się mieszają właśnie dopiero na twarzy. <clears throat> I rozjaśnia, i nawilża, i działa przeciwzmarszczkowo. No ma takie bardzo szerokie spektrum działania. I używam sobie, pytajcie, czy używam tego HR. Używam tego. Ostatnio bardzo często. Wiecie, kiedy wróciłam do tego? Kiedy miałam tak zawalone zatoki. I powiem Wam, że wtedy to było zbawienie, bo tutaj sobie masowałam właśnie, no zatoki masowałam, no jakby to inaczej powiedzieć. Pomagało mi to tutaj troszeczkę. Wtedy zaczęłam właśnie z powrotem używać i naprawdę fantastyczna sprawa. Powiem Wam tak, Koreańczycy się nie pitolą, jeżeli chodzi o pielęgnację twarzy, o urządzenia. To działa bardzo intensywnie. To ma prasować nam zmarszczki dosłownie. Także używam teraz regularnie. Bardzo fajne. Ja używam właśnie ten Booster Mode, czasami Airshot, Derma też. Oj właśnie. I na szyję i dekolt. Natomiast nie wolno wchodzić na... Ja tutaj, gdzie jest jabłko Adama, <clears throat> bo tutaj wiadomo jest tarczyca. Tutaj można szyję, ale można sobie prasować po bokach. Kochani, test Chanel, czyli tych wszystkich rzeczy, które Darek mi kupił pod choinkę oraz próbek, jest już na moim kanale. Zapraszam Was serdecznie, jak chcecie usłyszeć moją opinię o marce luksusowej. Ja już jestem, kochani, po makijażu. Nakleiłam sobie też te paznokcie. One są, słuchajcie, <laughs> paznokcie, w sensie naklejki są do dostania z naszym boksem. Jeszcze parę sztuk nam zostało. Właśnie naklejki Ardell, można w nich trochę pochodzić. Później albo ściągamy zmywaczem, normalnie zmywamy jak lakier, albo ściągamy delikatnie naklejki, one nie uszkadzają nam paznokci, więc fantastyczna sprawa. Właśnie dzisiaj do filmu, który nagrywałam, pasują idealnie, czyli do Chanel, bo tutaj prawie wszystko, co używałam dzisiaj, było marki Chanel na mojej twarzy, więc widzicie efekt. Tutaj mam Torbę. I mówię właśnie do dziewczyn, że szkoda tutaj tego wszystkiego czy wyrzucać, czy pozbywać się, bo to są tak ładne rzeczy. Gdzieś sobie muszę schować do jakiegoś pudełka wspomnień. Zobaczcie, jaka piękna jest ta kamelia. Betty mówi, że tutaj dziewczyny przerabiają sobie na broszki. Dajcie znać, czy widzieliście takie tutoriale. I mam tutaj coś przepięknego, bo w tym pudełku, w którym znalazłam właśnie ten rozświetlacz, też jest taka zawieszka. Mam nadzieję, że tu się wyostrzy. O, to też jest zawieszka z takimi CC Chanel. I tu jest też taka malutki jeszcze CC, więc z tego podobno też robi się naszyjniki. Wiadomo, to nie jest metal normalny, ale tutaj na pewno, wiecie, ci, którzy lubią drogie marki, na pewno działają. Także to i tutaj ta Pandora, to jeszcze pudełko z Pandorem się zachachmęciło, też była przepięknie zapakowana. Dzisiaj mam na sobie ten naszyjnik od Darka, właśnie w tym filmie. No, podoba mi się ten makijaż. Tutaj mam tylko zastrzeżenia co do tego rozświetlacza. Boję się, że ten brokat, który mam, że on się zetrze, bo jak już użyłam, to w środku, widzicie, tego brokatu nie ma, on jest na zewnątrz i tak często jest na szminkach tych takich właśnie topowych, drogich, że to się ściera i później tego metalicznego połysku nie ma. I na przykład na powiekę, o, jestem trochę wymazana, na powiekę sobie nałożyłam tutaj ze środka i mam tylko taką jakby perłę. W ogóle dosyć suchy jest ten rozświetlacz. Taki jakby cień. A tutaj nałożyłam sobie jeszcze z tą drobinką i ta drobinka mi się podoba, więc jak ta drobinka się zetrze, to będę trochę zła. Bo na pewno nie jest to tania rzecz, no ale fajnie używać czegoś luksusowego od czasu do czasu. Tak wygląda ten make-up, także jestem zadowolona. Tuż też jest Chanel, no i prawdopodobnie macie już ten film na moim kanale. Tutaj, żeby dopełnić looku, założyłam właśnie coś jasnego, założyłam dzisiaj też tę opaskę czarną i już gaszę te moje światła od nagrywania. Jak widzicie, nagrywam na tym tle, bo mi pasuje i uciekam wybierać zamówienie do Borna, ponieważ będę nagrywała. Fajnie, że nasza współpraca się przedłuża o kolejny rok. Będziecie mieć Mierzymy Born to Be.pl na kanale i planujemy tutaj z dziewczynami kalendarz publikacji.
Dobrze, moi drodzy, przyszliśmy dzisiaj do studia. Będziemy tutaj nagrywali podkaścik. Jest pani Karolina.
Cześć!
I jak ci się podoba?
Jest pięknie. Super i jest tak super wygłuszone.
Świetnie Kamil to wymyślił, nie?
Wczoraj było wygłuszone. Dziękujemy Kamilowi za pomoc i jestem naprawdę podekscytowana. Pierwszy odcinek dzisiaj.
Tak, bardzo ładnie to wygląda.
Wracamy z podcastami.
Na razie wygląda tak, zobaczymy później, jak sobie poustawiamy, jak to będzie się prezentowało, więc może się delikatnie zmienić jeszcze jak coś.
Wyciszam dzwonek. O tak tutaj.
Ładnie to wyglądało, naprawdę pięknie.
Ładnie. I fajnie nam się gadało. Naprawdę dobry mieliśmy vibe. Bardzo przyjemnie.
Nie przyszło jednak to sushi.
Nie przyszło. Nie ma.
Kiedy nic nie patrzysz, pojawia się wielka wiewiórka.
<laughs> I jak tam nie jest ci za zimno, ale ładnie się...
Właśnie jest chłodna, bo wiesz co, wzięłam sobie grube rękawiczki, ale właśnie dzwonię do Gabi.
Mam trochę brudny obiektyw, więc tak fajnie się rozmazują te pięknie.
Powiem ci, że jest chłodno. Mam nadzieję, że jutro spadnie śnieg. To jest mój plan na jutro, żeby nagrać stylówki.
Czekajcie, przetrę.
Będziemy rozmawiać.
Ale sauna. O, jak masz nagrzaną, zobacz, jak się świecą.
Wiesz co, póki co to sobie chodzę, bo mieliśmy taki super obiad, że najedliśmy się bardzo w naszej karczmie, ale jesteśmy pełni.
Tak się najedliśmy w naszej ulubionej karczmie.
Także sobie łazimy po prostu.
A podziwia jeszcze, bo już jutro tak nie będzie.
Co nie będzie, co zdejmujesz?
Te choinki.
Tam się poprzewracały, chciałam podnieść, ale się nie dało, wiesz, tam ziemię już wypadło. To ziemię trzeba wysypać tam, wiesz, na działce.
Nie, tam już jutro. Pozdrawiam wszystkich saunowiczów. <laughs> Ale super. Magia. I przyszło trochę rzeczy.
I przyszedł nasz kochany Fluffy.
Nasz kochany Fluffy. I będziemy jutro robić organizację zabawek twoich, kochanie. Lego położymy ładnie w pudełeczka. Dobrze? Cieszysz się? Kto tu tak ładnie ułożył kolorami?
Ja.
Przepięknie wygląda.
A to jest Fluffysiu? Przytulę się do ciebie.
I chciałem wam pokazać te pudła, które kupiłem. Mamy tutaj 3,2 litra.
No właśnie. Ale malutki, wydaje się, że 3 litry to powinno być tak, nie wiadomo ile.
Bo to ja to kupiłem na takie mazaki, na takie inne pierdołki dla niej, wiesz?
No, wiem, super.
Później to można 2-3 na górę położyć.
A nie było mlecznych, a chociaż z drugiej strony w mlecznych nie widać co jest w środku.
Nie, żeby było od razu widać coś w środku. I tu są te większe, 15 litrów. I mamy już takie w pokoju. Ja to specjalnie włączyłem, bo tam jeszcze są te 30-litrowe. Wielkie, ale te 15 uważam, że będą fajniejsze, bo akurat tam się mleko zmieści. W całym domu pięknie pachnie, bo Karolina popsikała tutaj nam pościel. Naszym zapachem, mgiełką do wnętrz Dark Tonka. Bardzo ładnie pachnie, naprawdę przepięknie. Jeżeli chodzi o nowości, to mam też koszyczek do chleba, który będzie tutaj sobie jutro rósł, leżakował. Ale też mamy nasze zamienniki garnków.
Cruze, Cruze, Cruze.
Cruzet, Cruze. Trzymaj.
Trzymam. Te są, słuchajcie, z Lidla.
Za 100 zł.
Sorry, że tak macham. Zobaczymy. I nasza recenzja, czy może nie recenzja, ale pierwsze wrażenie.
Czy będzie fajnie to wyglądało?
Zobaczmy sobie.
Tak. Wow, jakie słodkie.
A gotowałeś kiedyś na prawdziwych Le Creuset?
Oj, chyba nie, ale pięknie wygląda.
O ja, wyglądają świetnie.
Przepięknie.
Wow.
Świetne robi wrażenie, ale czarny wziąć, bo czerwony był wyprzedany, nie?
No.
I ciekawe, a da się to w ogóle postawić na tej chyba nie, na indukcji.
Czerwony i biały był wyprzedany. Wow, zobacz. Uwaga, co tu mamy? Indukcja jest, no.
Co ty mówisz? Ciekawe, czy robię nam.
Nie wolno do zmywarki.
O, to ważna informacja, bo my wszystko do zmywarki dajemy.
Ale to też fajnie tak, ty, no super jest.
Super wygląda. Prawdziwe emaliowane.
Świetnie.
A ciężki jest, czy nie?
Ten ciężki, ciężki, no mega ciężki.
No, ciężki, ciężki.
Mamy też żeliwną patelnię.
No. My kiedyś kupiliśmy sobie w taką w TK Maxie, ale dawno temu pamiętam. I chyba jest w Warszawie.
Gdzieś może było tutaj.
Jaką wziąłeś? Jaki wziąłeś rozmiar? Bo on chcecie też na ogniu używać, tak?
Wiesz co, tak. Właśnie pierwsza rzecz to jest używanie jej na ogniu.
Ja wiem, że się zajaraliście tymi stekami sylwestrowymi i dlatego pewnie chcesz... Oho.
Nie, bo ja czekałem, w ogóle nie mieliśmy takiej, o, żeby nie zapominajcie o dzwoneczku, żeby ziemniaczki można było wrzucić masełko, jakąś coś fajne w ogóle, jest piękne.
O, dzięki, rybko. No, co tu jest napisane? Grillmeister.
Ten chyba nie da się tutaj na indukcję, ale przetestujemy to.
Chyba nie. Nie, na pewno nie. Ale no, wrzucisz sobie czy do pieca, czy właśnie na...
Na gazie jest tak.
No, czy na ognisko. Fajnie.
Świetnie. No i mamy też żaróweczki.
Co jeszcze masz?
Zapas żaróweczek. Bo po 6, 9 te akurat były po 13 zł.
Słuchajcie, jak byliśmy ostatnio, tak, w budowlanym,
Więc kupiliśmy na Allegro. Wiele taniej. No i te koszyczki piękne.
to są, żeby chleb wyrastał, czy żeby przechowywać chleb?
Tak, i można też przechowywać chleb, bo rzucasz tu sobie wyrasta.
Bardzo fajne.
Właśnie ja tego nigdy nie robiłem.
Mhm. Będziesz teraz, słuchaj, takie puszki na uszy, z tego względu, że będę nagrywać jutro stylówki zimowe, albo pojutrze, zobaczymy.
Zobaczę, jak to będzie. A widzę, że Karolina takie fajne kupiła tutaj. Pip, pip, pip. Jutro, jak spadnie śnieg, mam nadzieję.
Trzymajcie kciuki za śnieg, bo inaczej będzie słabo.
Nie mówcie przecież, co będziecie jutro robić.
O, masz rację, rybko, mówmy to co dzisiaj, prawda?
Tak.
No i to co jutro.
Więc to są nasze piękne zakupy i nie były wcale drogie.
Mówię, jak dla wróbelka sobie nałożyłaś. O, Modzia.
To jest kudłak tym słodziakiem.
Kto jest kudłatym słodziakiem? Kto przed chwilą zjadł sobie karmę, co? Kochana. Moje. Nie, bo za słodziak tu leży, nie mogę cię nagrać. Łapa. Cia. Mama. Nie przeszkadzaj. Słucham pana.
Dobrze, jesteś.
Co pan ekspert nam tutaj.
To bardzo Was zachęcamy do oglądania jutrzejszego vloga porządkowego, w którym na pewno będziemy używali tych pudełek do organizacji naszej chaty.
Mhm.
To co? Żegnamy się na dziś, już koniec.
Żegnamy się.
Idziemy coś pooglądać, wykąpać i jutro jest nowy dzień z naszego życia na wsi.
Tak. I trzymajcie kciuki za śnieg.
Jeżeli chcecie wiedzieć coś o domku, o naszym życiu na wsi, to chętnie odpowiemy na pytania.
O życiu na kredycie.
<laughs> Życie na kredycie.
<laughs> Życie na kredycie i pokażemy Wam nasz domek albo jak ogarniamy coś na działce.
Jak na bezrobociu.
I na pewno subskrybujcie, bo będzie więcej kontentu ogrodowego. I w tym roku na pewno więcej życia na wsi.
Tak, ja pokażę.
Trzymajcie się. Pa, pa.
Love you, bye.